Która skrzynka ma najlepszy drop w C S dwa? Dzisiaj pod lupę bierzemy sobie Chroma Case'a. Skrzynka, powiem Wam szczerze, z dość sporym potencjałem. Zobaczymy, co ciekawego nam tutaj poleci. No i poszło. sto jeden sztuk Chroma Case'a zostało otwarte. Jedna więcej, ale to nic. Wydaliśmy na ten opening trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. Zarobiliśmy z samych skinów trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych, więc nasz profit to czterysta piętnaście złotych. Ze statystyk dropło nam siedemdziesiąt trzy skiny niebieskie, czternaście skinów fioletowych, pięć skinów różowych, jeden skin czerwony oraz jeden item złoty. I z fajniejszych skinów tutaj Bajonecik, Tiger Tooth, Factory New, bardzo ładny skinek, jego cena to trzy tysiące sto złotych oraz Galil Chatterbox Battle Skirt, jego cena to pięćdziesiąt dwa przecinek osiem złotego. Powiem szczerze, że Chroma Case zaskoczył, bardzo ładny performance. Dajcie znać, czy otwieraliście kiedyś tą skrzynkę i jaką skrzynkę bierzemy następną pod lupę. Pozdro! A dla losowego subskrybenta oraz losowego komentującego i co ważne, musisz być na moim Discordzie, rozdam A K czterdzieści siedem Slate. I szybciutko z kodem MACKOS na SkinsMonkey masz plus trzydzieści pięć procent więcej do doładowania. Będę wdzięczny, jeśli użyjesz mojego kodu.